Witam bardzo serdecznie w drugim filmie z serii Wedyjskie Opowieści. Przypomnę, że jeśli ciekawią Was historie zawarte w Wedach, to jesteście w dobrym miejscu. Ostatnim razem opowiadałem Wam o Wjasadewie, o jego pochodzeniu i niezwykłych czynnościach, a przede wszystkim o jego wkładzie w spisaniu literatury wedyjskiej. Dziś opowiem o Maharadży Śantanu, mężu Satjawati, która była matką Wjasadewy. Imię Śantanu oznacza zdrowy, zdrowotny. Ojcem Śantanu był król Pratipa, władca zasiadający na tronie Hastinapury. Śantanu miał dwóch znacznie starszych braci, którzy byli następcami do królewskiego tronu. Najstarszy syn Pratipy o imieniu Dewapi miał trąd i odrzucił swe dziedzictwo, by prowadzić żywot pustelnika. Średni syn o imieniu Bahlika opuścił królestwo ojca i przeniósł się do królestwa wuja ze strony swojej matki, gdzie objął panowanie. Tym sposobem najmłodszy Śantanu został królem Hastinapury. Niestety przez 12 lat nie było w królestwie opadów deszczu i król zasięgnął rady u swych wykształconych bramińskich doradców. Bramini powiedzieli: jesteś winny, jako że cieszysz się własnością swego starszego brata Dewapi. Dla dobra swego królestwa i domu powinieneś zwrócić mu królestwo. Zgodnie z oznajmieniem braminów, Maharadża Śantanu udał się do lasu i poprosił swego starszego brata Dewapiego, by przejął władzę nad królestwem, ponieważ obowiązkiem króla jest utrzymywanie swych poddanych. Śantanu nie wiedział, że jego minister o imieniu Aśwawara namówił pewnych braminów, aby skłonili Dewapiego do naruszenia nakazów Wed. W ten sposób minister ten chciał pozbyć się Dewapiego z pozycji władcy. Dewapi złamał wedyjskie zasady, zachorował i nie zgodził się przyjąć pozycji króla, gdy Śantanu go o to poprosił. W tej sytuacji Śantanu ponownie został królem, a zadowolony Indra zesłał deszcze. Teraz poznamy opowieść o tym, jak Śantanu spotkał swoją pierwszą żonę, bogini Gangę. Pewnego dnia Śantanu, przechadzając się nad brzegiem rzeki Ganges, spotkał cudowną boginię. Oczarowany jej pięknem, poczuł, jak włosy zjeżyły mu się na całym ciele. Podziwiał jej doskonałą sylwetkę. Miała na sobie delikatne jedwabne szaty, piękne niczym płatki lotosu. Śantanu stał tak nad brzegiem rzeki z ustami otwartymi z zachwytu, nie mogąc oderwać od niej oczu. Gandze również spodobał się przystojny król. Spojrzała na niego swymi ciemnymi oczami. Śantanu podszedł do niej i powiedział: piękna kobieto, bez względu na to, czy jesteś boginią, Gandharwą czy Apsarą i niezależnie od tego, czy pochodzisz z rasy Jakszów, czy też z rasy Nagów lub ludzkie jest twoje pochodzenie, błagam cię, zostań moją żoną. Nie wyglądasz na mężatkę. Pozwól mi otoczyć cię opieką. Ganga spojrzała na niego nieśmiało i powiedziała: Królu, poślubię cię i będę ci posłuszna, lecz musisz spełnić pewne warunki. Nie będziesz mógł wtrącać się do tego, co robię, nawet jeśli będzie to coś niewłaściwego. Nie będziesz też odnosił się do mnie niemiło. Pozostanę z tobą tak długo, dopóki nie złamiesz naszej umowy. Jeśli nie dotrzymasz jej, natychmiast cię opuszczę. Król nawet nie zastanawiał się nad jej prośbą. Niech będzie tak, jak chcesz, powiedział i natychmiast zabrał ją do Hastinapury, gdzie jeszcze tego samego dnia odbył się ich ślub. Zauroczony niebiańską urodą Gangi, Śantanu nie zauważył, jak upływa mu czas. Po roku, który wydawał mu się krótki jak kilka dni, Ganga urodziła mu syna. Niestety, po kilku dniach wrzuciła niemowlę do Gangesu i rzeka natychmiast je pochłonęła. Mimo swego przerażenia król pamiętał o umowie i nie chcąc utracić swej żony, nie powiedział ani słowa. Rok po roku przez 7 lat rodził się im syn, a Ganga za każdym razem wrzucała każde niemowlę do rzeki. Gdy przyszło na świat ósme dziecko, król stracił cierpliwość. Pobiegł za swoją żoną i zawołał: zatrzymaj się, okrutna kobieto, dlaczego zabijasz wszystkie nasze dzieci? Będziesz musiała zapłacić za swoje grzechy. Ganga zatrzymała się na brzegu rzeki i odwróciła się w stronę Śantanu. Powiedziała: ponieważ pragniesz syna, nie zabiję tego dziecka. Królu, weź tego chłopca i wychowaj go. Jestem pewna, że przyniesie on chwałę twojej dynastii. Jednak zgodnie z naszą umową muszę cię opuścić. Śantanu próbował przekonać Gangę, by z nim została, lecz na próżno. Wtedy poprosił ją, by zabrała ze sobą dziecko do nieba, by chłopiec mógł wrócić na ziemię, gdy dorośnie. Ganga zgodziła się i trzymając niemowlę przy piersi, zanurzyła się w wodzie i zniknęła. Aby właściwie zrozumieć znaczenie tej opowieści, należy wziąć pod uwagę to, że takie nawet okrutne zdarzenia nie dzieją się bez przyczyny. Mają swój ukryty cel, często związany nie tylko z tym życiem, ale też z poprzednimi żywotami. Pewnie słyszeliście o reinkarnacji, czyli o ponownych narodzinach. I tutaj pojawia się wyjaśnienie okrutnego zachowania Gangi, która utopiła w rzece 7 nowonarodzonych synów. Posłuchajcie zatem opowieści o poprzednich żywotach Śantanu i kim byli jego synowie. W dawnych czasach żył król o imieniu Mahavisha. Należał on do dynastii słonecznej zapoczątkowanej przez Ikshvaku, syna Vaivasvata Manu. W ciągu swego długiego życia władca ten złożył wiele wspaniałych ofiar, dzięki którym po śmierci udał się do rajskiej krainy Indry, króla półbogów. Pewnego razu odbyło się zgromadzenie półbogów, wśród których obecny był też sam Stwórca o imieniu Brahma. Mahavisha także uczestniczył w tym zgromadzeniu, była też piękna bogini Ganga. Gdy Mahavisha przyglądał się jej, podziwiając jej urodę, Wiatr zwiał jej szaty białe jak promienie księżyca. Wszyscy niebianie odwrócili głowy, lecz król nadal patrzył na nią oczarowany jej pięknem. Za ten nietakt Brahma rzucił na niego klątwę, mówiąc: będziesz musiał ponownie narodzić się na ziemi, a Ganga, na którą tak bezwstydnie patrzyłeś, będzie musiała sprawić ci dużo emocjonalnego bólu. Jednak gdy gniew twój się wzbudzi, uwolnisz się od mego przekleństwa i wrócisz tu pod koniec życia. Mahawisza zastanowił się przez chwilę, starając sobie przypomnieć wszystkich władców i pobożnych ascetów na ziemi. Spośród nich za najbardziej pobożnego uznał Pratipę, władcę Hastinapury. Dlatego poprosił Brahmę, by pozwolił mu narodzić się jako jego syn. Ganga, która widziała, z jakim zachwytem patrzył na nią Mahawisza, opuściła zgromadzenie, myśląc o nim. Widziała, że Mahawisza traci już swoją niebiańską moc, więc też podążyła w stronę ziemi. W tym czasie królowa rzek spotkała na tej samej drodze ku ziemi ośmiu przygnębionych wasów. Wasowie to boskie istoty, które towarzyszą królowi półbogów o imieniu Indra. Nazwa Wasu oznacza błyskotliwość lub dawcy bogactwa. Opiekują się oni pięcioma żywiołami reprezentującymi aspekty natury. Są to ziemia, woda, ogień, powietrze i eter, a także reprezentują kosmiczne zjawiska naturalne takie jak słońce, księżyc oraz gwiazdy. Gdy Ganga zapytała Wasów o powód ich smutku, odpowiedzieli: potężny mędrzec Wasiszta rzucił na nas klątwę i dlatego będziemy musieli narodzić się na ziemi. Wasowie opowiedzieli jej, jak próbowali odebrać Wasiszcie jego niebiańską krowę Nandini. Ich przywódca, Diaupita, został namówiony przez swą żonę, by złapał krowę, która była w stanie spełnić każde życzenie. Diał postanowił ją zadowolić i wraz ze swymi braćmi ukradł mędrcowi krowę. Ten czyn bardzo rozgniewał Wasisztę, który dotknąwszy wody, rzucił na nich klątwę. Wasowie, dowiedziawszy się o klątwie, natychmiast udali się do mędrca, by oddać mu krowę i błagać o wybaczenie. Wasiszta powiedział jednak, że jego słowa nie mogą być cofnięte. Nieustannie błagany o łaskę, powiedział w końcu: narodzicie się na ziemi, lecz szybko zostaniecie uwolnieni od klątwy. Tylko Diał Pita, który jest waszym przywódcą, będzie musiał pozostać tam do starości. Wasowie poprosili Gangę, by zstąpiła na ziemię jako kobieta i przyjęła rolę ich matki, gdyż nie chcieli narodzić się z łona zwykłej kobiety. Gdy Ganga zapytała, kogo wybrali na swego ojca, Wasowie odpowiedzieli: królowi Pratipie wkrótce narodzi się syn o imieniu Śantanu. Książę ten, zgodnie z przeznaczeniem, ma zostać naszym ojcem. Ganga ucieszyła się. Wiedziała, że Śantanu będzie reinkarnacją Mahawiszy. Bogini uśmiechnęła się i odpowiedziała: zostanę waszą matką, idźcie już. Wkrótce ponownie się spotkamy. Teraz widzicie, jak wiele ta historia wyjaśnia. Co zatem zrobiła Ganga, zstępując na ziemię? Posłuchajcie.
Pewnego razu król Pratipa medytował u źródeł świętej rzeki Ganges, aby odpokutować za grzechy, jakie popełnił w czasie przejęcia tronu Hastinapury. Pratipa to potomek szlachetnego władcy o imieniu Kuru, należący do rodu Bharatów z dynastii księżycowej. W tym czasie Ganga przyjęła postać pięknej kobiety, która wyszła z wody i podeszła do króla. Usiadła na jego prawym udzie. Kiedy spytał ją, czego chce, powiedziała, że chce zostać jego żoną. Pratipa odmówił, mówiąc, że złożył już ślub cnotliwości. W zamian zaoferował jej, że może poślubić jego syna, na co się zgodziła. Zgodnie z tradycją, prawe udo było zarezerwowane dla synowej, podczas gdy lewe dla żony. Aby dotrzymać swej obietnicy, będąc już w podeszłym wieku, Pratipa i jego żona zaangażowali się w wyrzeczenia z pragnieniem spłodzenia potomstwa. A gdy się zestarzeli, urodził im się syn. Został nazwany Śantanu, ponieważ kiedy się urodził, jego ojciec kontrolował seksualne pożądanie poprzez ascetyczne wyrzeczenia. Zatem Ganga poczekała na odpowiedni moment, by spotkać Śantanu nad brzegiem rzeki Ganges. Dzisiejsza pierwsza opowieść była właśnie o tym spotkaniu, o warunku, że Śantanu nie zakwestionuje jej działań i o tym, jak Ganga kolejno wrzucała do rzeki ich siedmioro synów oraz o zerwaniu warunku przez króla. Wtedy dopiero Ganga wyjaśniła zdziwionemu królowi, kim jest i opowiedziała mu, jak Wasiszta rzucił klątwę na Wasów. Ganga powiedziała: na ziemi oprócz ciebie nikt nie zasługuje na zaszczyt bycia ich ojcem, dlatego jako mieszkanka nieba przyjęłam ludzką postać, aby stać się ich matką. Ty, będąc ojcem ośmiu wasów, nabyłeś względów z wielu regionów wiecznej błogości. W ten sposób uwolniłam tych niebianów od klątwy mędrca. Nasze ósme dziecko to diabeł, który musi pozostać na ziemi, aż skończy się jego długie życie. Po tych słowach Ganga odeszła, zabierając na prośbę męża ich nowonarodzonego syna. Śantanu, przepełniony smutkiem z powodu utraty żony i syna, zaczął praktykę brahmachari i wspaniale zarządzał królestwem. Poprzez bycie szlachetnym, Śantanu mógł łatwo podbić cały świat bez podniesienia broni. Wszyscy królowie uznali Śantanu za imperatora, a jego rządy były pokojowe. Śantanu zyskał popularność wśród poddanych. W Mahabharacie zostało nawet wspomniane, że ci starzy ludzie, których dotknął ten monarcha, nie tylko odczuli nieopisane uczucie przyjemności, ale także zostali przywróceni do młodości. Dlatego ten monarcha został nazwany Śantanu. Pewnego dnia, spacerując nad brzegami Gangesu, dostrzegł, że rzeka zrobiła się płytka. Szukając przyczyny tego zjawiska, znalazł przystojnego młodego chłopca. Ten nie rozpoznał jednak własnego syna, ponieważ widział go tylko przez kilka chwil po urodzinach. Chłopiec rozpoznał, że to jego ojciec, jednakże nie ujawnił się mu, znikając przed jego wzrokiem dzięki własnym mocom iluzji. Po tym zdarzeniu Śantanu zaczął się zastanawiać, czy chłopiec jest jego synem i przywołał Gangę, aby pokazała mu syna. Tak pojawiła się Ganga. Objawiła mu, że chłopiec był rzeczywiście jego synem, Dewawratą, i że został wyuczony wiedzy pism świętych przez mędrca Wasisztę, a sztuki wojenne poznał od Parashurama. Po objawieniu mu prawdy powiedziała, żeby zabrał Dewawratę ze sobą do Hastinapury. Po dotarciu do stolicy Śantanu wskazał Dewawratę na swego następcę do tronu. Później Dewawrata zmienił swoje imię na Bhishma. I tu dochodzimy do momentu, w którym Śantanu, będąc bez żony Gangi, a jedynie z ich synem, spotyka matkę Wjasadewy o imieniu Satjawati. Było to 4 lata po tym, jak pojawił się już dorosły syn Śantanu. W czasie podróży nieopodal brzegów Jamuny Śantanu poczuł słodki zapach pochodzący z nieznanego kierunku. Poszukując źródła zapachu, natknął się na Satjawati, która była jego źródłem. Satjawati była adoptowaną córką szefa rybaków z tej wioski. Widząc ją, Śantanu zakochał się i zapragnął jej. Kiedy poprosił ją o rękę, ojciec zgodził się pod warunkiem, że jej syn odziedziczy tron Hastinapury. Król Śantanu nie był w stanie dać swego słowa, gdyż dziedzicem tronu był jego najstarszy syn Dewawrata. Kiedy jednak Dewawrata dowiedział się o tym, dla dobra swego ojca przyrzekł rybakowi, że wyrzeknie się tronu dla dzieci Satjawati. Żeby dodatkowo zapewnić sceptycznego szefa rybaków, przysiągł dochować celibatu przez całe życie, aby się upewnić, że dzieci Satjawati nie stracą prawa do tronu na rzecz jego własnych dzieci. Słysząc tą przysięgę, ojciec Satjawati natychmiast zgodził się na jej ślub z Śantanu. Dewawrata został nazwany przez niebian imieniem Bhishma, ten, który podjął straszną przysięgę. Wracając do Hastinapury, Satjawati opowiedział ojcu o swej przysiędze. W nagrodę za swój czyn Bhishma otrzymał dar długowieczności oraz że umrze dopiero wtedy, kiedy sam o tym zdecyduje. Śantanu i Satjawati mieli dwóch synów o imieniach Chitrangada i Vichitravirya. Po śmierci Śantanu jego syn Chitrangada został królem Hastinapury. Niestety okazało się, że Chitrangada posiada to samo imię co pewien zawistny Gandharva, który po długiej walce zabił syna Śantanu. Chitrangada zginął bez potomków. Kolejnym królem Hastinapury został Vichitravirya. Miał on dwie żony, Ambikę i Ambalikę. Niestety, po 7 latach panowania zmarł bezpotomnie. Wówczas Hastinapura pozostała bez władcy. Tymczasowo tą pozycję objęła Satjawati, matka zmarłych bezpotomnie królów. W tym miejscu pojawia się Vyasadeva, który na prośbę swej matki Satjawati podejmuje się roli przedłużenia królewskiego rodu poprzez proces zwany Niyoga. Dzięki Vyasadewie pojawili się następcy do tronu w osobach Dhritarashtry i Pandu. Pamiętacie, jak Śantanu zwrócił się do Gangi, gdy pierwszy raz ją spotkał? Widząc ją i jej nieziemską urodę, nie był pewny, czy była boginią, może była Gandharwą czy Apsarą, a może była Jakszasą lub należała do rasy Nagów. W tamtych czasach wiedziano, że oprócz rasy ludzkiej na ziemi pojawiają się przedstawiciele innych gatunków, mogący przyjmować ludzkie kształty. Mahabharata klasyfikuje ich jako niebianie, ziemianie lub mieszkańcy podziemi.
Śantanu żył pod koniec Dwapara Yugi, która, jak pamiętacie, skończyła się wraz z nastaniem Kali Yugi w roku 3102 przed naszą erą. Licząc według tej rachuby, Śantanu żył około 200 lat przed początkiem Kali Yugi. Purana o nazwie Śrimad Bhagavatam tak opisuje Maharadżę Śantanu. Synami Pratipy byli Dewapi, Śantanu i Bahlika. Dewapi opuścił królestwo swego ojca i udał się do lasu, dlatego królem został Śantanu. Śantanu, znany w poprzednim życiu jako Mahabisha, miał zdolność przemienienia jakiejkolwiek starej osoby w młodą, po prostu przez dotknięcie jej swymi rękoma. Ponieważ król mógł każdego uczynić szczęśliwym w zadowalaniu zmysłów, głównie przez dotknięcie swą ręką, dlatego jego imię brzmiało Śantanu. Ważną informacją jest to, że najstarszy brat Śantanu otrzymał bardzo ważną misję. Dewapi podjął ścieżkę mistycznej jogi, aby kontrolować swój umysł i zmysły i udał się do wioski zwanej Kalapa Grama, gdzie nadal przebywa. W obecnej epoce zwanej Kali Yuga zakończy się dynastia księżycowa. Dynastia ta była zapoczątkowana przez półboga Somę. Misją Dewapi będzie ponowne ustanowienie dynastii Somy w tym świecie. Będzie to na początku następnej epoki nazywanej Satya Yuga, która przyjdzie po Kali Judze. Tak przedstawia się historia króla Śantanu i jego dwóch żon, niebianki Gangi i przybranej córki rybaka Satjawati. Czy spodobały Wam się te opowiadania? Proszę napiszcie w komentarzach. Zapraszam do subskrybowania kanału, a jeśli spodobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Pozdrawiam i do usłyszenia.